Yo, siemano, z tej strony Pox, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie gramy w Brawla. Dobra, czytuję nas. Nowe wyzwanka. Takie, dobra. To lecimy z G Rom mm, Poko mm, bo niech będzie. Bo jest spoko. Więc bossy zagramy. Ale to jest ta mapa. No i wiedziałem, że tam są typki. Mordo. Mogę się z tobą zateamować, ale mnie nie bij, nie bij. <laughs> O, trzep się. No dobra, co za ham. Zabij, zabij. Jezu. Zabij. Jaki bot. Jezu, mógł do niego strzelać. Widzimy się w kolejnej walce. Dobra, siema, już jestem i widzieliście, jaki to był bot. Gramy w grę sobie kolejną. Tu se ulto nabiję. Nie, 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 please, please. Nie, dobra. Ja się z wami żegnam. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i wpadajcie na dwa kanały. To jest Alan Główny i Pox Wexe dwanaście. Subskrybujcie ich kanał. Dawajcie łapki w górę. Pa.